Siemanko widzowie, dzisiaj zaczynamy sobie. Eee, no, otworzymy sobie najpierw trzy kluczyki tutaj do awka, a później pokażę wam sposobek, jak zarobić. Dobrze, jeden z moich sposobów, jeden z lepszych całkiem. Eee, no i jeszcze w tym odcinku, co bym chciał zrealizować, e, to no wbić takie czternaście trzynaście koła. Dobra, zaczynamy. Tutaj jeden i co tu będzie? osiem refów. Nie, budki, dobra. Budki nie są najlepszym dropem. Tutaj dwa z animacją może pójdą. Coś fajnego. Do rzadkiej? Nie, dobra, dwie zmianki. Eee, no to tak, no to to wystawię. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czyli też dziewięćdziesiąt. No i dwie zmianki, to ja te zmianki chyba dam na mieczek. Minus pięć, a miałem dziewiętnaście. Dobra, no i lecę na tego, a to był drugi. I mam też losowanie dla was z wygra-, no z czekiem na y, jeden koła. Więc no fajnie by było coś tam, jakbyście wygrali. Polecam. Musicie po prostu skomentować, dać lajka i mieć suba. To tyle, żeby wy-, wygrać koło, jeden koła. Dobra, no to strengthy. To właśnie o to, to jest to, o co mi chodziło. Po prostu robienie potek, bo teraz takie strengthy na osiem minut za stówę, no to wystaw dziewięćdziesiąt dziewięć. Po prostu będę wystawiał za dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby były najtańsze i ludzie szybko kup-, kupowali. Cyk, dobra, i wszystkie strengthy to już były, jakie miałem. Tutaj też wam pokażę kordy tej bazy zaraz. Więc no myślę, że macie całkiem spoko dobre kordy. Macie trzy, dwa, jeden, zero. Już kordów nie macie. Dobra, tutaj dajemy sobie te buteleczki. I musimy kupić brodawki. Nie wiem czemu, ale ostatnio brodawki strasznie poszły w górę. Ostatnio mi się długo nie sprzedawało.